Siemanko widzowie, z tej strony Mikołaj, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale Miki z Wędką. To zaczynajmy! Dzisiaj robimy unboxing trzech kartonów od Sticky Baits i Thinking Anglers. Zamówienia tych kartonów dokonał mój tato. To są zakupy towaru i gadżetów na nowy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. To co? Przejdźmy do openingu. Paczka już prawie otwarta. Jeszcze tylko kawałki taśmy, które to trzymają po bokach. Tutaj jeszcze zabezpieczenie. To odłożymy sobie na bok. I tak, tutaj mamy pelet dwa i pół kilo, sześć milimetrów Sticky Baits, Deklikryn do nęcenia. Fajny pelecik. Albo nie, przejdźmy. Tutaj mamy tak, Cap Oil od Sticky Baits. Odkładamy. Tutaj mamy Cloudy Krill Liquid, również od Sticky. Tutaj mamy bodajże na podbierak od Thinking Angle, Anglers. Tutaj mamy Cloudy Krill Liquid od Sticky Baits. To zresztą już było wcześniej. Tutaj mamy Cloudy Bloodworm Liquid. I tutaj również Cloudy Bloodworm Liquid. To teraz przejdźmy. O jest, tutaj mamy. Tutaj mamy jeszcze taśmę od Thinking Anglers. Taśma taka moro, taka taka. Okej, teraz przejdźmy do wiader. Skąd mamy dwa w jednym, to przejdźmy tak. Tutaj mamy żyłeczkę karpiową dwadzieścia L B, piętnaście L B S-ów, przepraszam. Odkładam na boczek. Tutaj mamy The Krill White Ons, kuleczki. Tutaj mamy The Krill Sticky Active Wafters. Active to znaczy, że są w takiej otoczce, która w wodzie pracuje, robi taką chmurkę.
Tutaj mamy różne gadżety typu stoperki, agrafki. Tutaj mamy pop-upy pomarańcza pieprz od Sticky i Sticky The Krill Active dwa ounce dwadzieścia, również od Sticky. A tutaj mamy wiadra dwa od Sticky o pojemności około sześciu litrów. To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy karton. Ja teraz biorę się za drugi i widzimy się za chwilę. Tutaj tylko przetnę elegancko. O, jest otwarty. Tutaj mamy koszuleczkę kraplaną różowym jako znaczek Sticky, rozmiar S. Taka koszuleczka. Odkładamy. Tutaj mamy zanętę The Krill dwa i pół kilo Active Mix, czyli tym się robi osłonkę. I lecimy dalej. Tutaj mamy pięciokilową paczkę kulek The Krill dwudziesto milimetrowych do nęcenia kulasów. Tutaj mamy paczkę kulek The Krill szesnaście milimetrów do nęcenia. Tutaj mamy kulasy Bloodworm szesnaście milimetrów również do nęcenia. Tutaj mamy kulasy Manila dwadzieścia milimetrów w kolorze żółtym. Tutaj kuleczka Bloodworm dwadzieścia milimetrów w kolorze czerwonym, a kryl był w kolorze brązowym. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten karton. Przechodzimy do następnego. Tutaj, widzowie, mam do zaprezentowania ostatni już karton na dzisiaj. Więc tak, otwieramy. Wszystko przeszło elegancko. Ok, nożyczki odkładamy na boczek. I otwieramy. Tutaj mamy pelecik Flo, Floater, Floaters The Krill jedenaście milimetrów.
Tutaj mamy pelecik dwa i trzy milimetra The Krill. Tutaj mamy pelecik dwa i trzy milimetra Bloodworm. Tutaj mamy The Krill cztery milimetry pelet. Tutaj mamy Bloodworm cztery milimetry pelet. Tutaj mamy The Krill, The Krill Active od Sticky Baits, kulki dwadzieścia milimetrów, pelet sześć milimetrów Bloodworm, The Krill dwudziestomilimetrowe kuleczki. To teraz, widzowie, przejdźmy do nowości. Tutaj mamy Manila Active Pop-Ups. Kuleczka jeszcze przeze mnie nie wytestowana, ale w tym sezonie będzie testowana. Tutaj mamy The Krill Active Pop-Ups szesnaście milimetrów. Kuleczka również nietestowana. Tutaj mamy Pure Tuna Hydro. Tutaj mamy Pure Squid Hydro. Tutaj mamy Pure Sardine Hydro, czyli sardynka, ośmiornica i tuna. Tutaj mamy Pure Liver Hydro. I teraz przejdźmy do tego. Tutaj są kuleczki The Krill Active Wafters szesnaście milimetrów, które mi i mojemu tacie spisały się najbardziej. Mój tato, tutaj macie teraz zdjęcie, wyciągnął na te oto kuleczki karpia dwadzieścia dwa kilo sto gram. I to była osobista jego życiówka. Taka ryba, naprawdę ładna, gruba, ale bez łusek. Tutaj, widzowie, możecie teraz zobaczyć, jak to się wszystko prezentuje. Tutaj mamy taką garstkę akcesoriów Thinking Anglers. Tutaj mamy produkty od Sticky. Będziecie wszystko zobaczycie na zbliżeniu. Kuleczkę, po, ka-, każdą kuleczkę osobno wam wysypię na rękę i wam pokażę. To co? Zaczynamy. Pierwsze, co tutaj mamy, no to ten cap oil.
Teraz macie na niego zbliżenie. Ok. Drugie no to dwa Cloudy Bloodworm Liquidy. Teraz macie również zbliżenie. Ok. Tutaj macie dwa Cloudy Krill Liquid. Tutaj macie, macie e, The Krill Active Mix. Tutaj macie y, kuleczki szesnastki od Krill, The Krill. Tutaj macie również kuleczki dwudziestki, dwie paczki kulek dwudziestek. Tutaj macie koszuleczkę, w której mnie zobaczycie na pewno w przyszłych odcinkach, głównie w letnich i w domu. Tutaj mamy kuleczki szesnastki i dwudziestki od Bloodworm. Tutaj natomiast jest kuleczka dwudziestka The Krill Active i kuleczka dwudziestka Manila. Tutaj mamy trzy rodzaje peletów Bloodworm: sześć milimetrów, cztery milimetry i dwa i trzy milimetry. I tutaj macie pelet The Krill sześć milimetrów, cztery milimetry i dwa i trzy milimetry. Również tutaj mamy pelet pływający The Krill. Tutaj mamy, tak jak możecie zauważyć, garstkę rzeczy od Sticky. Tutaj przykładowo stoperki. Tutaj mamy żyłkę tysiąc metrów, co trzysta trzydzieści metrów jest taka tasiemka, która pokazuje takie odstępy. Ta żyłka jest podzielona na trzy etapy takie. piętnaście L B, taka żyłeczka, taki kolor.
Ok. Żyłeczkę zamykamy i przejdźmy do wiader o pojemności około sześciu litrów. Ładny, ładny nadruk malowany farbą, która na pewno pozostanie Wam na lata użytkowania. Drugie wiadro jest dokładnie takie same. I to widzowie na tyle w tym odcinku. Zachęcam do zostawienia łapki w górę subskry- i subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się na następnym filmie. Cześć!